Czy szkolenia wojskowe pozwolą obronić najbliższych w razie zagrożenia? Nie mówię tylko o wojnie, bo mówimy też o takich rzeczach jak powódź, jak, jak przerwa w dostawie prądu.
Wiesz co, myślę, że zdecydowanie tak. A we wszystkich przykładach, które podałeś, to na pewno chylę czoła przed naszymi medykami i przed zajęciami z pierwszej pomocy. Jest tego dosyć sporo. Nigdy nie wiemy, kiedy będziesz potrzebował takich umiejętności, żeby pomóc drugiej osobie, a przede wszystkim uratować jej życie. W wojsku tego się nauczysz. Dzięki przeszkoleniu wojskowemu nabierzesz takiego większego jakby spokoju. Nie będzie, wiesz, paniki, że nie wiem, woda idzie, co my teraz zrobimy. Zmienia się myślenie. Jest bardziej spokojne, stonowane. Wiesz, jak w danej sytuacji masz się zachować, gdzie masz szukać pomocy a, i co masz zrobić. Także myślę, że w sytuacjach kryzysowych przeszkolenie wojskowe na pewno pomoże.